Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego twórcy gry Spider-Man nagle zmienili twarz głównego bohatera, czyli Petera Parkera? No właśnie, ja też i dzisiaj wam odpowiem na to pytanie. Tę kultową postać kojarzy chyba każdy. Spider-Man doczekał się niezliczonych filmów, seriali, animacji czy gier, które skrywają w sobie całą masę różnego rodzaju nawiązań i easter eggów. Swoją premierę na PlayStation pięć miała właśnie gra Spider-Man dwa oraz limitowana wersja tej konsoli i z tej okazji mam dla Was ciekawostki o Spider-Manie, których prawdopodobnie nie znacie. No i oczywiście odpowiem na pytanie ze wstępu, czyli dlaczego twarz Petera Parkera ostatnio się zmieniła. Jesteście ciekawi? No to oglądajcie najnowszy odcinek na kanale Technostrefa. Zapraszam! A na początku powiem Wam, że grę Spider-Man dwa możecie kupić w sklepach R T V EURO A G D i na euro kropka com kropka p l, czyli u partnera tego odcinka. Sprawdź linki w opisie pod filmem. Kojarzycie easter eggi? No, nie mam na myśli wielkanocnych jajek, a najróżniejsze sekrety, smaczki i nawiązania do innych produkcji, popkultury, czy nawet historii i realnych wydarzeń. Tych wokół Człowieka Pająka jest całkiem sporo. Nie zabrakło ich w grze Spider-Man z dwa tysiące osiemnastego roku oraz w kontynuacji z dopiskiem Miles Morales. W tych dwóch tytułach pojawia się cała masa nawiązań do świata Marvela i różnych odsłon przygód Człowieka Pająka. Na Manhattanie można odnaleźć kamienicę znaną z filmów o Doktorze Strange'u, czyli Sanctum Sanctorum, czy natknąć się na ambasadę Wakandy. Te dwie miejscówki być może łatwo jest przeoczyć, ale wieży Avengersów już ciężko jest nie zobaczyć. Ale ta, co ciekawe, różni się wyglądem od tej z filmowej adaptacji. W grze nie zabrakło wujka Bena, który tym razem pojawia się na fotografiach w domu ciotki May. Można też oddać mu hołd, odwiedzając nagrobek na nowojorskim cmentarzu. Oczywiście nie mogło zabraknąć najsłynniejszego cameo ze wszystkich produkcji z uniwersum Marvela, czyli Stana Lee, który w grach prowadzi restaurację o nazwie Mix, czyli po prostu u Mika, a te odwiedzają Peter Parker i M J. Fajnym smaczkiem jest także ściana z fotografiami deweloperów, która znajduje się w Feast. W najnowszej odsłonie też jest sporo takich smaczków, ale te najlepiej odkryć samemu, zagłębiając się w rozgrywkę. Warto jednak powiedzieć kilka słów o samej grze, bo wszystko wskazuje na to, że będzie to najlepsza dotychczas wydana gra o przygodach człowieka pa... no, w sumie to dwóch człowieków pająków. Bowiem tym razem wcielicie się zarówno w Petera Parkera, jak i Milesa Moralesa w ramach jednej gry. Poza dwoma bohaterami z okładki będziecie mieli także okazję przez chwilę zagrać jako M J i jako jeszcze jedna inna postać. Będą też retrospekcje, w których będzie można brać czynny udział, odtwarzając wspomnienia Petera z dzieciństwa. Sama historia wzoruje się oczywiście na komiksach, ale nie kopiuje ich jeden do jednego. Nie ma tutaj mowy, by nawet starzy wyjadacze przewidzieli każdy, nawet najmniejszy zwrot akcji. Teraz poza Manhattanem możecie bujać się na pajęczynach także w Queens czy na Brooklynie, a sama gra powinna wystarczyć na około trzydzieści godzin zabawy. Już w pierwszej części tej nowej sagi gier zostaliśmy zaznajomieni z bujaniem się na pajęczynach, które stanowiło podstawę poruszania się między wieżowcami, no i samo w sobie było po prostu czystą przyjemnością. Teraz nie jest inaczej, ale do tego doszło coś nowego, czyli jeszcze szybsze szybowanie, wykorzystujące specjalne skrzydła i to naprawdę działa super i umożliwia robienie kolejnych rewolucji w powietrzu. Zarówno Miles, jak i Peter mają swoje unikalne umiejętności, przez co przełączanie się między nimi nie jest jedynie kosmetyczną zmianą, a realną wartością dodaną do gry. Obie postaci mają do dyspozycji inny zestaw kostiumów, a także niezależne drzewko rozwoju, choć punkty wykorzystywane do jego rozwijania są wspólne. A teraz coś dla fanów grania w najwyższej jakości. W trybie wydajności w sześćdziesięciu klatkach na sekundę możecie cieszyć się funkcją śledzenia promieni czy realistycznym oświetleniem i odbiciami. Te wyglądają świetnie i pozwalają na chwilę zatrzymać się w tej całej szybkiej akcji. Gra ma także pełną polską wersję językową wraz z dubbingiem, ale dla fanów oryginału nie brakuje opcji przełączenia się na wersję kinową. Przy okazji tej premiery Sony wydało specjalną edycję limitowaną konsoli P S pięć, którą możecie tutaj zauważyć za mną. Zresztą to nie jest pierwszy raz, kiedy PlayStation ukazuje się w wyjątkowej wersji. Przy okazji pierwszego Spidermana z dwa tysiące osiemnastego roku wydano specjalną edycję P S cztery Pro w kolorze czerwonym. No, możecie napisać w komentarzu, jak Wam podoba się ta konsola, bo mówiąc szczerze, mi naprawdę przypadła do gustu. Jest matowa, no i wykończona oczywiście Spider-Manowymi dodatkami, więc mi jak najbardziej pasuje. No i w zestawie jest oczywiście też specjalny, nawiązujący do zestawu pad. Pamiętajcie, że grę Marvel Spider-Man dwa również w wersji z dodatkowymi naszywkami możecie zakupić w sklepach R T V EURO A G D i na euro kropka com kropka p l. Sprawdź linki w opisie pod filmem. Wróćmy jednak do smaczków i sekretów. Easter eggi to domena gier, bo można tam umieścić znacznie więcej nawiązań, które gracze czasami odkrywają nawet latami. Jednak i w filmach czy serialach takich rzeczy nie brakuje. Nie chodzi mi tutaj jedynie o obecność Stana Lee w praktycznie każdym filmie o Człowieku Pająku, od oryginalnego Spidermana aż po ostatnią odsłonę z Tomem Hollandem, choć i jego nie zabraknie na mojej liście. Pamiętacie scenę z tacą z pierwszej części filmowego Spidermana z Tobey Maguire'em? Jak przyznał jeden z twórców filmu, odpowiedzialny za efekty specjalne, nie było to wykonane za pomocą jakiejkolwiek techniki komputerowej.
Wow, też mnie to zdziwiło. Taca została jedynie przyklejona do ręki aktora, natomiast przedmioty spadały na tę tacę już samowolnie. Nagranie tego, bądź co bądź wyjątkowego ujęcia wymagało zrealizowania aż stu pięćdziesięciu sześciu dubli. Naprawdę robi wrażenie. Jak widać, dwadzieścia lat temu filmowcy nie szli na łatwiznę albo nie było takich technicznych możliwości. Dziś zapewne zrobiliby tę scenę za pomocą C G I, także chapeau bas. Wróćmy jednak do świata Marvela. W drugiej części Spidermana z dwa tysiące czwartego roku pojawia się postać doktora Strange,
Doctor Strange.
That's pretty good.
który swój film otrzymał dopiero lata później. Zaś w najnowszej serii z Tomem Hollandem i w pierwszym Spider-Manie Homecoming odwzorowany został słynny pocałunek pomiędzy wiszącym do góry nogami Spider-Manem i M J. Jest to nawiązanie do oryginalnego filmu z dwa tysiące drugiego roku. Swoją drogą dajcie znać w komentarzu, który z tych filmów o Spider-Manie jest waszym ulubionym, bo no ja powiem szczerze, że ten oryginalny jest mój ulubiony, bo kojarzy mi się po prostu z czasami, kiedy byłem dzieckiem i oglądałem Spidermana. Z kolei w drugiej części najnowszej trylogii, Far From Home, Peter Parker, pakując się na swojego Eurotripa, używa walizki, która należała do wujka Bena. Świadczą o tym inicjały B F P, Benjamin Franklin Parker. Ostatni film z Tomem Hollandem przyniósł ukłon w stronę memiarzy. Znalazła się tam scena, gdzie kilku Spider-Manów wskazuje na siebie palcami. W tym przypadku pojawili się wszyscy odtwórcy tej roli, przynajmniej dotychczasowi, Tom Holland, Andrew Garfield i Tobey Maguire. Trzeba przyznać, że to im się naprawdę udało. Podobna scena trafiła także do Spider-Man poprzez multiversum. No i na koniec obiecane cameo Stana Lee, ale nie w filmie, tylko w animacji Spider-Man Universum, gdzie pełnił on rolę sprzedawcy gadżetów z wizerunkiem Człowieka Pająka. Te wstawki zawsze wywołują uśmiech u fanów. A wy znacie jakieś intrygujące smaczki, ciekawostki lub easter eggi z gier, filmów czy animacji o Spider-Manie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem.
Ej, a co z tą ciekawostką odnośnie twarzy Spidermana?
A, no właśnie, miałem o tym powiedzieć. Peter Parker w najnowszych filmach Marvela jest grany przez Toma Hollanda. No i każdy o tym oczywiście wie. Zresztą ciekawe jest to, że Spider-Man z filmu na film jest po prostu coraz młodszy. Natomiast growy Peter Parker z pierwszej części dwa tysiące osiemnastego roku nie do końca Toma Hollanda przypominał. Wręcz przeciwnie, przypominał kogoś zupełnie innego. Natomiast w wersji Spider-Man Remaster z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ta twarz się niespodziewanie zmieniła i dziwnym trafem zaczęła przypominać Toma Hollanda. No, ale ani Sony, ani Disney, ani Insomniac, którzy są twórcami tej gry, nie dali jasnej odpowiedzi dlaczego. Ale ja mam co do tego pewną teorię. W dwa tysiące dwudziestym roku na rynek trafiła gra Marvel's Avengers z kultowymi postaciami Ironmana, Hulka, Thora czy Czarnej Wdowy.
Fani nie byli specjalnie zadowoleni, że ich ulubione postaci nie przypominają chociaż w najmniejszym stopniu aktorów z tej jakże popularnej filmowej sagi. Gra okazała się być niewypałem, więc być może wtedy zapadła taka decyzja, żeby od tamtego momentu postaci w grach ze świata Marvela przypominały aktorów. W przypadku Spidermana mogło być zatem podobnie, chociaż oficjalnie model z gry nie jest wzorowany na brytyjskim aktorze. Pamiętajcie, że w sklepach R T V EURO A G D i na euro kropka com kropka p l możecie zakupić najnowszą grę Marvel Spider-Man dwa. Sprawdź koniecznie link w opisie tego filmu. A jeśli dotarłeś do tego momentu w filmie, to napisz koniecznie w komentarzu Spider-Man rządzi. Ja przyznam się szczerze, że jestem fanem tej komiksowej postaci i już nie mogę się doczekać, żeby dłużej zagrać w najnowszą odsłonę jego przygód. Także jeśli pozwolicie, to ja będę już się z wami żegnał i przejmę pada, którym gra Alo, a w zasadzie to wymienię, bo będę grał na tym.
Ale ja teraz gram. Ja teraz gram.
Więc trzymajcie się, dzięki za uwagę i pa pa, a ja wracam do gry.